W ostatnich dniach dokonała się zmiana w jednym ze strategicznych wydziałów starostwa. Mowa o Wydziale Dróg Powiatowych.
Jest nowy dyrektor, bardzo dobry, bardzo doświadczony inżynier budownictwa specjalizujący się w mostach, a przypomnę, powiat karkonoski to ponad 250 km dróg i blisko 100 obiektów mostowych, także pracy jest bardzo dużo.
Nie widzę tutaj za wiele przeszkód, które postaramy się po inżyniersku rozwiązywać. Natomiast dbając o bezpieczeństwo mieszkańców, dbając o wizerunek starostwa i powiatu karkonoskiego, postaramy się i z pewnością zdołamy rozwinąć infrastrukturę tak, żeby służyła mieszkańcom powiatu na długie lata.
Oczekuję od nowego dyrektora, że drogi będą bezpieczne, dziury, które powstają, będą szybko zamykane, drogi i pobocza wykoszone, zimą odśnieżone. No to są zadania i to są te cele, które stawiam przed nowym dyrektorem. No i z tego będę pana dyrektora rozliczał.
Na pewno przed nowym dyrektorem stoi wiele wyzwań, zarówno tych związanych z codziennym utrzymaniem dróg, jak i z inwestycjami.
Teraz również złożyliśmy ostatnio wnioski do Polskiego Ładu na ponad 100 milionów złotych. To te zadania drogowe, które tam wskazaliśmy. No i tutaj bardzo liczę na właśnie doświadczenie nowego dyrektora. No i myślę, że to doświadczenie, które nabył po tej drugiej stronie, po stronie wykonawstwa, w tej chwili przeniesie tutaj do nas i z poziomu zleceniodawcy będzie nadzorował dobre wykonanie wszystkich zadań drogowych, które przed nami, a będzie ich naprawdę, naprawdę dużo.
Są wieloletnie zaległości, które będziemy na bieżąco prostować. Do tego są potrzebne środki, które starostwo pozyskuje i one są, będą, jak tylko się środki pojawią, my je zagospodarujemy, infrastrukturę będziemy na bieżąco rozbudowywać. Więc jednak na to potrzeba czasu, proszę więc o cierpliwość.
Pozostaje pytanie, dlaczego zaszła w ogóle potrzeba dokonania zmiany na stanowisku dyrektora Wydziału Dróg Powiatowych.
Mówiąc wprost, nie byłem ani ja jako starosta, ani zarząd powiatu karkonoskiego, nie byliśmy zadowoleni z dotychczasowej pracy dyrektora, z którym się rozstaliśmy. Te zadania, które na początku kadencji zostały mu powierzone, no niestety nie wykonywał w takim stopniu, które by nas zadowalało, ale nie tylko nas, bo również mieszkańców powiatu karkonoskiego, bo tu o mieszkańców chodzi. Chodzi o bezpieczeństwo na drogach, chodzi o komfort jazdy, ale też o wizytówkę, bo drogi to także wizytówka naszego regionu.
Nowy dyrektor Wydziału Dróg Powiatowych ma bogate CV. W swojej dotychczasowej karierze brał udział w pracach nad budową obwodnicy Jeleniej Góry i Wrocławia. Teraz przed nim zadania mniejszego kalibru, jednak z pewnością bardzo ważne dla mieszkańców powiatu karkonoskiego.